To jak nie jesteś gołąb, to wyćwirtalaj.
Coś się kończy, coś się zaczyna.
O miłości nie wiemy zbyt wiele. Miłość jest jak gruszka. Znajdziemy sposób, żeby przypomnieć Europie jej powinność. A gruszka jest słodka i posiada swój kształt. Spróbuj zdefiniować kształt gruszki. Nie, stop, stop, no nie tak. Groźny, musisz być groźny, jesteś bykiem. My musimy się ciebie bać.
Zamknij się wreszcie.
Jeszcze raz. Przygoda. Jesteśmy banda!
Nie rozumiem.
Rządzą gołębie, tylko gołębie, zawsze gołębie.
Spowiedź święta powinna odbyć się w konfesjonale, a przynajmniej w kościele.
Lubisz eklerki?
Nie.
Następni!
Pani jest bardzo miła, tylko że ja...
Ja wiem, ja jestem idiotą. Dobrze wyglądam? Nowy garnitur kupiłem, bo schudłem, ale teraz nie wiem, czy nie za obcisły. Mam nadzieję, że wpadniecie na nasze przedstawienie Kawalera Księżycowego. Karol gra byka, a ja gram krakowskiego diabła. Jakbym wiedział, to bym przecież jej nigdy nie ciągnął do tego cholernego sądu.
Gdyby nie ten gość, co mi otworzył drzwi, jak mnie ta pani zaprosiła na kawę. A przez pół roku, pół roku mnie oszukiwała, że mieszka sama. Jak to brat?
Nie, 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 nic nie jest w porządku. Opowiadał mi o was. O waszej sile i odwadze, o białym wilku, który pokonał dzierzbę i obronił miasto Rind przed dżinem. O tobie jakoś nigdy nie wspominał. I teraz wiem dlaczego.